Przemysław Karwowski był twórcą obdarzonym wielkim talentem i wrażliwością. Jako malarz, scenograf, fotografik i projektant tworzył dzieła na najwyższym poziomie. W rocznicę śmierci tego wybitnego artysty mieliśmy zaszczyt uczestniczyć w koncercie upamiętniającym jego życie i twórczość.
Dzisiejszy koncert jest poświęcony pamięci mojego zmarłego przed rokiem męża, Przemysława Karwowskiego. Był on pomysłem poniekąd przyjaciela naszej rodziny, Roberta Majewskiego, trębacza, który do, do współpracy zaprosił gitarzystę basowego Roberta Kubiszyna. I będzie to koncert jazzowy, będzie to duet. Muzyka powstała również specjalnie na tę okazję, będzie to premierowy pokaz. Do współpracy z nami dołączył jeszcze pan Dariusz Szada-Borzyszkowski z Białegostoku, który przedstawi swój materiał nagrany z mężem dwadzieścia lat temu. No i dzięki uprzejmości tutaj pana dyrektora Jarosława Antoniuka mamy to spotkanie w rocznicę śmierci właśnie Przemysława Karwowskiego, który w naszym teatrze pracował od początku jego istnienia, którego ślady wszędzie tutaj widać w teatrze i zaproszeni są przyjaciele, współpracownicy, rodzina, więc będzie to taki, takie upamiętnienie właśnie jego osoby.
Koncert jazzowy odbył się w przestrzeni, która kiedyś była domem artysty. W Teatrze Lalki i Aktora w Łomży, gdzie pełno jest twórczości Przemysława Karwowskiego, publiczność mogła poczuć jego bliskość.
Przemek był związany z teatrem od początku jego istnienia, bo przecież pracował w teatrze od osiemdziesiątego siódmego roku. Również i prowadził tyle samo lata, może nawet i dłużej, galerię pod arkadami, osoba nietuzinkowa, i scenograf, i malarz, a przede wszystkim wspaniały kolega, przyjaciel. I myślę, że osobowość nie tylko tego miasta, ale również osobowość w dziedzinie kultury, dlatego że realizował swoje projekty, scenografie czy prace malarskie, wystawiał nie tylko w Łomży, ale w wielu innych teatrach. Prace wystawiał również i w galeriach w kraju, i za granicą. Więc myślę, że straciliśmy bardzo ważną osobę dla naszej kultury, dla kultury naszego miasta. I ja mogę powiedzieć tylko, że no jest mi jakoś tak ciągle nijak w teatrze bez Przemka, dlatego że do mnie nie docierają te informacje, że jego nie ma. Nie ma. Po prostu na co dzień pracujemy, zajmujemy się różnymi sprawami, ale jego obecność tutaj gdzieś jest. Ona jest zaznaczona przede wszystkim i wystrojem wnętrz tego nawet miejsca, bo wspólnie, bo wspólnie projektowaliśmy kolorystykę, więc pozostawił po sobie na pewno bardzo trwały ślad i również w tym budynku. Stąd no, mówię o tej takiej obecności, która gdzieś tam jest odczuwalna. Więc myślę, że bardzo dobrze też, że spotykamy się dzisiaj, bo mija rok od śmierci Przemka, żeby i uczcić, bo ten koncert i to spotkanie jest memoriałem, a jednocześnie myślę, że powinniśmy pamiętać o ludziach, którzy byli dla naszego miasta Ważni, a dla nas też pewnym takim wzorem też do naśladowania, bo był bardzo prawym człowiekiem.
Muzyka była starannie dobrana, aby odzwierciedlić ducha i pasję Przemysława Karwowskiego. Każdy utwór miał swoje miejsce, tworząc harmonijną całość, która prowadziła publiczność przez różne etapy jego życia. Program koncertu obejmował głównie utwory skomponowane przez Roberta Kubiszyna i przyjaciela rodziny Roberta Majewskiego.
Utwory zostały, że tak powiem, napisane przez nas, przez Roberta Kubiszyna i przeze mnie. Natomiast ta dzisiejsza sytuacja pozwoliła nam jakby zadebiutować po prostu. Bo Robert jest bardzo zajęty i, <laughs> i, i, i trudno go upolować po prostu, żeby, żeby, żeby trochę czasu przeznaczyć na jakiś nowy projekt, ponieważ on bierze udział w wielu, wielu różnych projektach. No i no, tak głupio to może zabrzmi, ale dzięki tej sytuacji zagraliśmy po raz pierwszy, o czym już rozmawialiśmy sobie od kilku dobrych lat, żeby, żeby zagrać w duecie. No i pomyślałem, że to będzie dobra okazja, no, że, że, że kameralna muzyka odpowiednia do tej sytuacji. Przemek był po prostu bardzo, bardzo fajnym facetem. Można powiedzieć, że przejawiał cechy takie, jak w tej chwili są troszeczkę w zaniku w naszym społeczeństwie ogólnie rzecz biorąc i w ogóle na tym świecie.
Przemek Karwowski, z którym się przyjaźniłam chyba od zawsze, od kiedy jestem tutaj w Łomży, jest obecny w moim życiu, w życiu mojej rodziny cały czas. Jego prace są na moich ścianach. Zdarzyła mi się taka historia, kiedy wchodząc już po Przemka śmierci do hotelu Polonez, zobaczyłam obraz, który on namalował i ten obraz mówił: kup mnie, kup mnie. Ja natychmiast to zrobiłam. Ten obraz wisi i ja mam wrażenie, że patrzy na mnie i Przemek jest razem z nami. Brakuje go. Dzisiaj byłam w Galerii pod Arkadami. Chciałabym z Przemkiem coś zamienić, jakieś słowo. Ma świetną następczynię, ale Przemka w tym już nie było. W tej galerii, w której tak przez wiele lat pracował i pokazywał nam różnych twórców z całego świata, nie tylko tutaj naszych łomżyńskich. Można było zawsze liczyć na Przemka. Jeżeli się miało jakiś problem, sprawę do załatwienia, to zawsze wspierał i to jest chyba bardzo cenne wtedy, kiedy nie wiesz, do kogo zwrócić, Przemek był zawsze.
Koncert upamiętniający był nie tylko hołdem dla artysty, ale także przypomnieniem o niezwykłym wpływie, jaki miał na świat sztuki. Muzyka, miejsce i atmosfera wieczoru pozwoliły publiczności na chwilę zatrzymania się i docenienia jego dziedzictwa. To było wydarzenie, które na długo pozostanie w naszej pamięci.